Cześć! Dzisiaj nauczymy się One Turn Lighthouse'a. Aby wykonać ten trik, musimy wprowadzić kena w wahadło, takie jak byśmy próbowali zrobić Lunara, czy One Turn Ina, czy po prostu Airplane'a. Różnica polega na tym, że musimy pociągnąć mocniej w dół, żeby ken zaczął nam robić mocniejszą rotację niż tylko do ina. Z tego powodu lekko ręką, nawet nie tyle do siebie, co w dół trzeba pociągnąć. Kiedy lighthouse będzie się, zacznie się obracać, możemy lekko ugiąć nogi, żeby zamortyzować lądowanie. Po wykonaniu One Turn Lighthouse'a, tak jak każdy trik, trzeba zakończyć inem.